Witam serdecznie wszystkie dzieci i dorosłych. Zabieram Was w kolejną podróż do świata baśni Hansa Christiana Andersena. Dziś przeczytam Wam bajkę o księżniczce na ziarnku grochu. Zamknijcie oczy, a Wasza wyobraźnia sama wyczaruje obrazy, o których usłyszycie. Księżniczka na ziarnku grochu. Hans Christian Andersen. Był sobie pewnego razu książę, który chciał się żenić z księżniczką, ale to musiała być prawdziwa księżniczka. Jeździł więc po świecie, żeby znaleźć prawdziwą księżniczkę. Ale gdy tylko jakąś znalazł, okazywało się, że ma jakieś ale. Księżniczek było dużo, jednak książę nigdy nie mógł zdobyć pewności, że to były prawdziwe księżniczki. Zawsze było coś tam niezupełnie w porządku. Wrócił więc do domu i bardzo się martwił, bo tak ogromnie chciał mieć za żonę prawdziwą księżniczkę. Pewnego wieczora była okropna pogoda. Błyskało i grzmiało, a deszcz lał jak z cebra. Było strasznie. Nagle zapukał ktoś do bramy miasta i stary król wyszedł otworzyć. Przed bramą stała księżniczka. Ale mój Boże, jakże wyglądała! Co uczyniły z niej deszcz i słota? Woda spływała z włosów i sukien, wlewała się strumykiem do trzewików i wylewała się piętami. Ale dziewczynka powiedziała, że jest prawdziwą księżniczką. Zaraz się o tym przekonamy, pomyślała stara królowa. Ale nie powiedziała ani słowa. Poszła do sypialni, zdjęła całą pościel. Na spód łóżka położyła ziarnko grochu i ułożyła jeden na drugim dwadzieścia materaców na tym ziarnku grochu, a potem jeszcze dwadzieścia puchowych pierzyn na tych materacach. I na tym posłaniu miała spać księżniczka. Rano królowa zapytała ją, jak spędziła noc. O, bardzo źle, powiedziała księżniczka. Całą noc oka nie mogłam zmrużyć. Nie wiadomo, co tam było w łóżku. Musiałam leżeć na czymś twardym, bo mam całe ciało brązowe i niebieskie od sińców. To straszne. Wtedy mieli już pewność, że była to prawdziwa księżniczka. Skoro przez dwadzieścia materaców i dwadzieścia puchowych pierzyn poczuła ziarnko grochu. Taką delikatną skórę mogła mieć tylko prawdziwa księżniczka. Książę wziął ją za żonę, bo teraz był pewien, że to prawdziwa księżniczka. A ziarnko grochu oddano do muzeum, gdzie jeszcze teraz można je oglądać, o ile go ktoś nie zabrał. I to już koniec tej historii. Prawda, że ciekawa? Tradycyjnie zapraszam Was na kolejną bajkę. Do usłyszenia już wkrótce.